Hejka moi drogie, dzisiaj przychodzę do Was z filmem na temat kosmetyków marki Skintra, tych, które testowałam, bo nie wszystkie kosmetyki jeszcze z tej marki przetestowałam. E, zostało mi jeszcze ich trochę, ale w sumie wiecie, stwierdziłam, że już trochę ich jest. Wiem, że Wy cały czas się mnie i na Instagramie, i pod filmami pytacie, żebym Wam właśnie nagrała, prosicie, żebym Wam nagrała, nagrała taki zbiorczy film, bo gdzieś tam pojedynczo te kosmetyki w różnych filmach się pojawiały, ale chciałybyście takie ogólne podsumowanie. No nie dziwię się, bo też fajnie wszystko będziecie miały w jednym filmie. Jeżeli będziecie chciały na coś tam się skusić, zdecydować, to faktycznie łatwiej Wam to będzie znaleźć. I dobra, zaczniemy od toniku tego. To jest e, e, Everything What Your Skin Will Love. I to jest prebiotyczny tonik pielęgnacyjny. I w skład tego toniku wchodzą filtraty z tych fermentów drożdżowych Galactomyces. Są prebiotyki, jest niacynamid, jest azeloglicyna. Więc ten skład, ten skład w ogóle tu jest jeszcze bogatszy, bo tu macie jeszcze skwalan, no naprawdę tutaj jest naprawdę taki inulina, e, konkretny skład, bardzo dużo składników takich nawilżających, łagodzących, regenerujących, odbudowujących, mm, też składników, które działają przeciwzmarszczkowo, bo na przykład te wszystkie e, fermenty właśnie są bardzo mocno przeciwzmarszczkowe. Mm, I tutaj w tym toniku i też w kremie, który Wam pokażę, jest specjalnie, w ogóle w wszystkich tych kosmetykach Skintra są tak dobrane składy, żeby nie powodować zapychania, a wręcz przeciwnie, jeszcze działać bardzo fajnie na tą skórę, tak pro, przeciwzapalnie, aby niedoskonałości, które macie, się już lepiej goiły, aby nie pojawiały się nowe niedoskonałości, co jest bardzo fajne, bardzo mnie to cieszy, że właśnie marka Skintra zwraca na to uwagę, aby ich składniki, ich kosmetyki nie były komedogenne. To jest bardzo ważne, żebyście Wy też miały taką fajną e, swobodę i takie fajne bezpieczeństwo, że te kosmetyki nie będą Was zapychały. Jeżeli chodzi o ten tonik, bardzo fajnie, że on ma też taką pompeczkę i ten tonik jest w postaci takiego mleczka. Bardzo ładnie się on rozciera, wchłania, natomiast on ma właśnie taką konsystencję bardzo rzadkiego mleczka i dla mnie ten tonik zastępuje jednocześnie tonik, esencję, serum, a nawet i krem. I nawet tak jest napisane w opisie tego kosmetyku na stronie, że ten tonik może Wam zastąpić krem. A więc tak naprawdę kupujecie jeden kosmetyk i macie tak naprawdę wiele w jednym, więc to jest super sprawa. Ja, ja mam nadal ten tonik mleczny z Efflorescence Skincare i ten tonik ze Skintra jest dużo bardziej treściwy, jest dużo bardziej nawilżający, jest dużo bardziej odżywczy. No to jest jeszcze level, jak nie dwa, wyżej niż te toniki z Efflorescence Skincare. Więc jeżeli się zastanawiacie, a szukacie czegoś takiego mocniejszego, bogatszego, no to ja Wam bardziej polecam Skintrę.
No i jest to polska marka, więc też fajnie. I tutaj to będzie bardzo fajny też wybór na nadchodzącą jesień, zimę, kiedy nasza skóra potrzebuje takiego nawilżenia, potrzebuje regeneracji, potrzebuje odbudowy warstwy hydrolipidowej. Same też częściej sięgamy po jakieś agresywniejsze zabiegi na skórę i coś, co będzie ją bardzo fajnie łagodziło, koiło, wyciszało. No to ten tonik jest petarda, przy tym on jest nieziemsko wydajny, bo naprawdę pompka półtorej max na całą skórę u mnie zdecydowanie wystarcza. Rano mogę go nakładać samodzielnie. Nie muszę już nakładać kremu, nie muszę już żadnego serum nakładać, po prostu po zmyciu twarzy nakładam to i mam wszystko. Bardzo ładnie się wchłania i on zostawia taką bardzo, bardzo delikatną powłoczkę na skórze, co jest bardzo przyjemne. Ładnie się na tym trzyma też makijaż, więc tu naprawdę ten tonik to jest mistrzostwo. I drugi tonik, którego mi już tu znacznie więcej ubyło, bo tamtego naprawdę odrobinka wystarczy. A tutaj jest całoroczny tonik kwasowy i tutaj macie kwas migdałowy, kojowy, traneksamowy i azeoglicynę. I to jest produkt tak naprawdę według mnie faktycznie dla każdego na cały rok. Nawet jeżeli wcześniej zbytnio nie stosowałyście kwasów, to ten tonik na pewno Wam nie zrobi krzywdy. Możecie ze spokojem swoją przygodę z kwasami zacząć od tego produktu. Macie połączenie różnych kwasów, więc też fajnie, bo to działanie jest, wiecie, takie większe spektrum działania tutaj osiągacie. Jest pipeta. Jedyne, co bym może zmieniła, to formę aplikacji, bo ja na przykład nie lubię toników w pipecie. Uwielbiam sera, jakieś mleczka, esencje mogą być u mnie w pipecie. Natomiast tonik jak dla mnie miałby dużo wygodniejsze opakowanie, gdyby był właśnie w takim, w takim jak, oj, w takim, w takiej pompce jak, jak to. Ponieważ nabieranie tego toniku tą pipetą, wiecie, to jest rzadki produkt po prostu i troszeczkę jest to uciążliwe. Jedyny minus tego produktu, <laughs> który ja widzę, słuchajcie, to jest e, pipeta, natomiast wiecie, to nie jest jakiś, to nie ma jakiegoś większego znaczenia. E, ja toniki z kwasami raczej nakładam na płatek i ja takimi wcierającymi, wciskającymi ruchami nakładam na skórę. Możecie też bezpośrednio ją bez wacika. Natomiast z wacikiem jest to fajne, że bardzo ładnie kontrolujecie, gdzie nakładać ten produkt, możecie go docisnąć, wiecie, bardziej wpracować w skórę. No i tutaj wiecie, no spełnia swoje zadanie, przepięknie skórę on rozświetla, rozjaśnia, będzie powodował przyspieszenie się gojenia jakichś niedoskonałości, będzie Wam zapobiegał przed pojawieniem się kolejnych niedoskonałości, będzie Wam odmładzał skórę, także wszystko to, co robią kwasy, a to fajnie, bo macie połączenie różnych kwasów i też jeden z fajniejszych kwasowych toników, jaki miałam, nie podrażna absolutnie e, nic, więc tak jak mówię, nawet jeżeli nie stosowałyście wcześniej toników kwasowych, to ze spokojem ten ze Skintra możecie sobie brać i nie ma co się bać. I teraz Wam pokażę to. E, to jest Skintra Destructor i to jest całoroczny peeling kwasowy. Tu jest podobne zestawienie kwasów jak w toniku, tylko tam ogólnie było dziewięć procent, a tutaj macie dwadzieścia cztery procent, jeżeli chodzi o stężenie kwasów. Więc no jest już to konkret. To jest takie bardziej żelowo, trochę jakby olejowa formuła tego produktu. Jeżeli chodzi o to, e, i on też ma witaminę C w swoim składzie i tu chyba też w tym toniku też jest dodatkowo chyba witamina C.
Tak, i macie tak, i w toniku tym kwasowym, i w tym peelingu kwasowym macie w składzie witaminę C w tej super e, takiej stabilnej postaci, więc też fajnie, bo macie jednocześnie kwasy i witaminę C. Więc naprawdę super, jeżeli też zastanawiacie się i chciałybyście używać witaminy C i kwasów, no to na przykład możecie taki tonik sobie zastosować. Ja stosuję ten produkt raz na dwa, trzy tygodnie i to raczej takie trzy tygodnie, bo jest to naprawdę konkretny, naprawdę konkretny produkt. Jeżeli szukacie naprawdę genialnego, bardzo dobrze, ale też według mnie dosyć silnie działającego peelingu kwasowego, no to macie Skintra. On w ogóle nie jest drogi. Na to, jak on działa, to on naprawdę kosztuje jak dla mnie śmieszne pieniądze, bo efekty po tym, po tym peelingu kwasowym są naprawdę rewelacyjne. Natomiast jeżeli nigdy wcześniej nie używałyście żadnych, absolutnie żadnie, żadnych kwasów, wasza skóra nie miała z nimi styczności, to nie sięgajcie na początku ten produkt. Sięgnijcie po tonik, który Wam przed chwilą pokazywałam. Ja bym powiedziała, że ten destruktor naprawdę to już jest coś dla osób, które znają swoją skórę po kwasach. No, żeby wiedzieć, czy to jest wszystko ok, czy wszystko dobrze reaguje, żebyście się też nie wystraszyły. Musicie znać, po prostu musicie znać swoją skórę. Ja po tym produkcie mam efekt złuszczania na skórze, co jest bardzo fajne, bo ta skóra się super odbudowuje, ale trzeba też wiedzieć później, jak taką skórę pielęgnować. Bo nie możemy sobie zrobić peelingu kwasowego i koniec, i nie robić y, całej pielęgnacji skóry, nie, bo przy takich silniejszych produktach trzeba dbać o mocne nawilżenie, o mocną regenerację, odbudowę warstwy hydrolipidowej. O tym wszystkim trzeba pamiętać, dlatego to już dla, według mnie nie jest taki produkt em, w ciemno dla każdego. To jest produkt jak dla mnie, dla osób, które znają swoją skórę, mają fajnie ułożoną pielęgnację, wiedzą, jak pielęgnować swoją skórę po kwasach. Jeżeli to wszystko wiecie, to będziecie przezachwycone z tego kosmetyku, będziecie zadowolone. Jak dla mnie to jest taka perełka wśród takich peelingów kwasowych. Naprawdę jest genialny. Jeżeli szukacie czegoś z petardą, to będziecie na pewno z tego zadowolone. I a propos właśnie odbudowy takiej warstwy hydrolipidowej, to mi na przykład po, tych, po tym zabiegu bardzo fajnie się sprawdza ten tonik, który Wam pokazywałam jako pierwszy. Naprawdę bardzo fajnie koi tą skórę. I też po takich mocniejszych zabiegach, po tym kwasie, czy po jakichś, nie wiem, peelingach, takie mam maseczkę z witaminą C bardzo mocną, czy po jakichś kawitacjach, czy po czymś tam innym, co robię takiego mocniejszego z moją skórą, używam probiotyczny, pre, prebiotyczny krem nawilżający. I tutaj też macie filtraty, prebiotyki, azeoglicynę i niacynamid. I ten krem, tak jak Wam mówiłam a propos toniku, jest tak skonstruowany, jest tak dobrany skład, żeby on Was nie zapychał, a wręcz przeciwnie, żeby właśnie wy, te niedoskonałości, które Wy macie na skórze, żeby je wyłagadzać, wyciszać, łagodzić, działać przeciwzapalnie, ale przy tym wszystkim działać bardzo mocno nawilżająco, bardzo mocno odżywczo i odbudowująco na warstwę hydrolipidową. Niacynamid też bardzo fajnie raz, że wycisza, tak ukaja, a z drugiej strony działa na wydzielające się sebum, hamuje to wydzielanie, hamuje pracę gruczołów łojowych, więc też naprawdę świetnie.
Tutaj znów, jeżeli macie cerę mieszaną, tłustą, tak jak ja, to będzie się ten produkt naprawdę fajnie u Was sprawdzał. Ja tego kremu używam na noc i tak jak Wam mówię, szczególnie po jakichś mocniejszych zabiegach, kiedy robię coś mocniejszego z moją skórą i chcę o nią super zadbać, to wtedy na moją skórę leci ten krem. On też ma lekką konsystencję, ma takiego, jest tak troszkę gęstszy niż ten tonik, ale też niedużo. Bardziej jest to taki mleczny krem, nic ciężkiego, nic tłustego. On jest właśnie takim jakby bardzo gęstym między mleczkiem, emulsją, coś takiego. Ale właśnie on dzięki temu, że się szybko wchłania, to mnie nie wkurza, bo ja nienawidzę takich kosmetyków, które się nie wchłaniają. Ale przy tym on zostawia, czujecie, po prostu czujecie to ukojenie, czujecie to nawilżenie na skórze, taką delikatną warstewkę, bardzo przyjemną, nic lepkiego, nic tłustego, ale czujecie, że taka okluzja na waszej skórze jest, która chroni ją też przed czynnikami zewnętrznymi. Myślę, że to będzie też bardzo fajny krem, jeżeli macie cerę bardziej suchą albo bardziej odwodnioną, na dzień nawet, żeby go używać. Naprawdę jest świetny. E, tutaj Wam też od razu mówię, to są mm, te kosmetyki SKINTRA, to są kosmetyki tak stworzone, aby mieć jak najlepsze składy mm, z pominięciem substancji niepotrzebnych. E, czyli nie ma takich sztucznych barwników, jakichś zapachów. Po prostu to mają być kosmetyki, e, że składem, ten skład tych kosmetyków to jest to, co ma naprawdę faktycznie działać na skórę. Żadnych niepotrzebnych dodatków w tych kosmetykach nie ma, więc super. Także tutaj zapachy są takie bardzo neutralne. Ja nawet bym może trochę powiedziała, że takie apteczne troszeczkę. E, czyli to ma być konkret, a nie, wiecie, dodawanie do mm, kosmetyku czegoś, co nie jest po prostu potrzebne. Bardzo fajnie, bardzo fajnie mi się w ogóle podoba ta idea tej marki, że to mają być proste składy, ale konkretne, bardzo dużo robiące składniki e, wysokiej jakości, też takie troszkę jakby wysokopółkowe. Można powiedzieć, że jak macie witaminę C, no to nie macie najtańszej, najmniej stabilnej formy witaminy C, tylko fajna witamina C. Jak macie kwasy, to też macie porządne kwasy, macie fermenty, no to są już naprawdę takiej wysokiej jakości składniki. Czekajcie, bo to nie wszystko, ja tu jeszcze, jeszcze mam. Dobra, mam to. I tutaj mam serum rewitalizujące i tutaj znów jest podobnie. Ja Wam w którymś filmie już chyba mówiłam, że ja Was jesienią teraz będę bardzo mocno katowała takim <laughs> nawilżeniem, mocną regeneracją, mocnym skupieniem się na odbudowie warstwy hydrolipidowej, bo uważam, że to jest bardzo, bardzo ważne, żeby to robić i właśnie teraz w wielu filmikach Wam to będę mm, mówiła, bo dużo osób o tym niestety zapomina. I tutaj kolejne właśnie serum rewitalizujące. I tu znów macie galaktomyces, ale w bardzo, bardzo wysokim stężeniu trzydzieści procent, azeloglicyna też jest w wyższym stężeniu niż poprzednio i kwasy laktobionowe tutaj też jest, tutaj też są jeszcze dodatkowe składniki, które właśnie mają potęgować, jest alantoina właśnie, więc też będzie takie, wiecie, wyciszające mm, działanie. I to serum ma konsystencję dosłownie wody. To jest jak woda, więc znów możecie to serum zastosować w każdym miejscu Waszej pielęgnacji. Czy to rano, czy wieczorem, czy pod krem, czy nawet solo, jeżeli chcecie. Chociaż, bo on ma super takie regenerujące składniki, nawilżające i tak dalej. Natomiast ja mimo wszystko bym tutaj na niego jakiś krem Wam sugerowała nałożyć, bo on totalnie praktycznie wchłania się do zera. Także ja tutaj po tym jakiś krem, czy na przykład ten na noc, dodatkowo można sobie ten nałożyć i wtedy macie mega super spotęgowane działanie. Na dzień możecie sobie jakiś krem po prostu nałożyć. Bardzo fajny kosmetyk pod tym względem, że możecie go wszędzie wrzucić. Nawet jeżeli macie jakieś pootwierane w domu swoje kremy, jakieś jeszcze macie, nie wiem, duże zapasy, a chciałybyście pójść w tą stronę regeneracji, właśnie fermentów, azoglicyny, tych składników, które są w wielu kosmetykach tutaj Skintry, które Wam pokazałam, ale macie już pozostałe rzeczy, no to takie serum bardzo łatwo sobie wpleciecie, bo wpleciecie je właśnie w każdym momencie, w każdym elemencie waszej pielęgnacji znajdziecie miejsce na to serum, więc wydaje mi się, że to też jest bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. Nie musicie też kupować wielu kosmetyków i ten ma tutaj konkretny, naprawdę taki skoncentrowany skład i sprawdzi się u każdej skóry ze względu na konsystencję i na składniki, od ekstremalnie tłustej po ekstremalnie suchą, bez problemu się u każdego sprawdzi, więc w ogóle wydaje mi się, że to jest taki kosmetyk po prostu totalnie, totalnie uniwersalny. Każda skóra będzie zachwycona z jego właściwości, z jego składników, każdej on podpasuje, no bo wiadomo, nie, kwasy nie każdy lubi, nie każdy chce, nie każdy może stosować. Natomiast tutaj to jest taki, mm, to serum rewitalizujące, to jest takie serum, które każdemu, naprawdę każdemu powinno podpasować i będziecie tutaj, myślę, że z niego naprawdę zadowoleni, bo możecie sobie nawet mieszać to z kremem jednocześnie. Jest naprawdę masa, masa opcji. I ostatnia rzecz, i to jest rzecz, o której Wam jakby o działaniu opowiem najmniej, bo tamty naprawdę bardzo dobrze przetestowałam i to, co Wam od razu też mogę powiedzieć, to te kosmetyki są bardzo wydajne. Naprawdę to, to nie jest tak, że Wam po trzech miesiącach się skończy opakowanie, bo tak nie jest. Te kosmetyki naprawdę w moim przypadku są bardzo, bardzo wydajne. No może jak ktoś ma cerę bardzo suchą, to tego kremu może nałoży trochę więcej niż ja. Natomiast ten tonik, czy krem, czy peeling kwasowy naprawdę są bardzo, bardzo wydajnymi produktami. Więc tutaj też jest kolejny plus, że super składy, bardzo fajne ceny i do tego wydajność. I ostatnia rzecz właśnie, którą mam, to jest serum z retinalem zero przecinek trzy procent na twarz i uwaga, pod oczy. I taka najważniejsza rzecz, którą tu wam chcę zaznaczyć, tutaj jest retinal, a nie retinol. Retinal jest dziesięć jedenaście razy mocniejszy w swoim działaniu od retinolu. Więc zobaczcie, tak jak Wam mówię, zobaczcie, jakie tutaj są składniki. Można by wrzucić zwykły retinol. Nie, jest dorzucony w składzie retinal.
I tak samo tutaj to stężenie zero przecinek trzy, niech Was nie zmyli, bo jeżeli się sugerujecie stężeniami retinolu, no to tak jak Wam mówię, ten działa dużo mocniej niż retinol. zero przecinek trzy retinalu to jest naprawdę konkretne stężenie. I ja ten kosmetyk bardzo powoli dopiero wprowadzam do swojej pielęgnacji, bo zdecydowanie jak dla mnie i według mnie najbezpieczniej jest taki kosmetyk z takim stężeniem retinalu stosować jednak jesienią i zimą, ewentualnie wiosną też. Ale wiecie, o co chodzi, żeby nie przegiąć, żeby swojej skórze nie zrobić problemu, żeby sobie nie narobić problemu, no to warto po prostu, jak już to słoneczko nie jest aż takie ostre. Oczywiście promieniowanie U V A przenika totalnie niezależnie, natomiast jednak jak jest ciepło, jak świeci bardzo mocne słońce, dużo łatwiej nam tą skórę po prostu podrażnić takimi drażniącymi czynnikami zewnętrznymi, słonecznymi. I tak samo mogą łatwiej powstawać przebarwienia. Natomiast kiedy to słońce nie jest już takie ostre, faktycznie to ryzyko jest minimalizowane. Mimo wszystko zawsze pamiętajcie, czy używacie właśnie takich mocnych kwasów, które Wam pokazałam, czy używacie, jeżeli używacie retinol, a tym bardziej retinal, S P F-y, to jest Wasz największy przyjaciel i nie wiem, nie macie S P F-u w domu, kupując retinal, kupujecie od razu S P F pięćdziesiąt i używacie tego codziennie. Niestety, bądź stety, filtry naprawdę chronią i przed starzeniem skóry, i właśnie w przypadku stosowania różnego rodzaju takich agresywniejszych kosmetyków, no chronią po prostu Waszą skórę, żebyście sobie nie narobiły krzywdy i naprawdę można sobie narobić krzywdę. Uwierzcie mi, bo nie jedna z Was już do mnie napisała, że sobie narobiła okropnych przebarwień i co teraz? Co ja mam teraz użyć? No niestety, jak już narobicie okropnych przebarwień, to kosmetykiem będzie ciężko. Najlepiej, ja Wam zawsze odpisuję, najlepiej iść wtedy po prostu na jakiś zabieg. Więc tutaj pamiętajcie, naprawdę S P F-y są bardzo, bardzo ważne. To, co jest świetne, to to, że ten kosmetyk można używać pod oczy. I tu mi się wydaje, że to jest petarda, bo jak ja już Wam mówiłam, że testowałam najróżniejsze sera pod oczy, które ogólnie nic nie robiły. Mówiłam Wam to chyba w filmie o, o bublach. Ale takie serum pod oczy z retinalem, dziewczyny. No to myślę, że jeżeli zastanawiacie się i chcecie, tutaj jeżeli jesteście w ciąży bądź nie wiem, planujecie, to tutaj bym uważała i dopytała marki, jak to jest, bo raczej nie powinno się takich kosmetyków stosować w ciąży, ale to dopytajcie. Natomiast reszta osób raczej, raczej ze spokojem, ale jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, bo to już, to już nie są żarty. W przypadku pochodnych witaminy A to nie są żarty, więc tutaj jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, to napiszcie do marki, oni Wam tam naprawdę, Cosibella odpowiada po prostu naprawdę genialnie na jakiekolwiek Wasze zapytania, wątpliwości, więc ze spokojem dopytajcie. Ale jak tylko nie macie przeciwwskazań do stosowania retinalu, to pod oczy naprawdę zaopatrzcie się w ten kosmetyk na jesień, jeżeli chcecie działać bardzo silnie przeciwzmarszczkowo, odmładzająco, wręcz liftingująco na Waszą skórę.
no to to jest petarda i wydaje mi się, że to może być naprawdę bardzo, bardzo duży hit jesieni. Ja mówię, powolutku, powolutku go bardzo wprowadzam, on ma oleistą konsystencję. Nie musicie tego kosmetyku używać codziennie, możecie go sobie raz w tygodniu na początku używać, później dwa razy w tygodniu. To wcale nie jest tak, że on musi być stosowany codziennie. Nawet nie wiem, jak tutaj producent zala- zaleca. Tak, jest zalecane, że stosuj wieczorem jeden cztery razy w tygodniu, więc tak jak Wam mówię, to nie jest produkt do jakiegoś takiego codziennego używania. Mówię, zacznijcie sobie od jednego, powolutku, później dwa, trzy razy w tygodniu. E, możecie sobie zwiększać po prostu to dawkowanie, nie ma co też przesadzać według mnie. To są tak silne składniki, że tutaj wcale to, to nie jest tak, że im więcej, im częściej, tym lepiej. Wręcz przeciwnie, z takimi silnymi składnikami lepiej powolutku i będą dużo fajniejsze efekty, tylko wiecie, systematycznie się tego trzymać. No i zobaczcie, no taki kosmetyk naprawdę Wam wtedy na, na bardzo długo wystarcza, więc według mnie te kosmetyki Skintra są bardzo, bardzo wydajne. Dajcie znać, czy taki zbiorczy film Wam się podobał, czy zaspokoiłam właśnie potrzebę w Was tego filmu, bo bardzo, bardzo o niego prosiłyście, więc koniecznie dajcie znać. I czekam na Wasze komentarze, jakie kosmetyki z marki Skintra Wy macie, które polecacie, napiszcie dlaczego, żebym i ja, i inne osoby mogły sobie poczytać. Ja jeszcze się czaję teraz na to serum z witaminą C, bo jego nie miałam, a bardzo, bardzo mnie kusi, bo ono jest kwasem ferulowym, więc w ogóle antyoksydacyjna petarda. Więc jeżeli to miałyście, to też piszcie, także piszcie tutaj na dole, co tam ze Skintry macie i jak się u Was sprawdza. Pa, pa!